Kurwa, wypierdalać, bo zajebie. Jak psa. Ten skurwiel gdzieś się tu schował, więc go kurwa zaraz znajdziemy. Nie bójcie żaby, kurwa. Czekaj, można jeszcze się poszwędać. Coś ciekawego kurwa znaleźć. Proch, kule, kurwa i te inne. O. Hopsa, hopsa. O. Kulki. Życie. Życie, za dużo życia, ale chuj, lepiej za dużo niż za mało. Jak to mówi stare chińskie. O kurwa, pół godziny czy tam godzinę? Siema, Czesław. Eee, ta. Zdechłeś, szympansie. Aż kurwa do buzi zachciało mu się brać. Już nie weźmiesz do buzi. Chcesz jeszcze jednego? Bierz, kurwa. Chło, chło. Dobra. Je, pierdol się już, już nie żyjesz. Kama sutra jakaś. Kolejna. Tu co? Drzwi jakieś fajne. Tylko czekaj, jak ją tam otworzyć? Kurwa. Możesz kurwa. Mm, hmm, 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 hmm. Ale czekaj, kurwa. Trzeba tamto sukę uratować. Ja muszę jakoś ją ściągnąć i, i tego i... Nie wiem, czy to, kurwa dobrze zrobiłem. Nie wiem, myślę, że ten najpierw sukę tu uratować. Mm, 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 mm. A chuj, dobra. Potem do niej przyjdę. Źle zrobiłem, no ale chuj tam. Może nawet trzeba tędy iść. Nie wiadomo, na sto procent. Coś tu kurwa biega. Jak zawsze, kurwa. <clears throat> No. Apteczka, kurwa, przyda się. No chodź, psie. No ty kim, kurwa, jesteś? Kim ty, kurwa, jesteś?
O, cześć, James! Dobrze cię widzieć, drogi chłopcze. Lepiej chodźmy stąd.
Wuj Andrew. Aha. Dobra. Nie, nie, tutaj nie chyba. Tu raczej nie. Ale wybić można. Skurwysynów. Idziesz? To chodź, dziadzie.
No.
Co za maszkary! Ratunku!
Kurwa, dziadek. Cisza. Czekaj, to trzeba inaczej portal rozjebać.
Co za maszkary! Ratunku!
Kurwa, wujek, morda.
Co za maszkary!
Ja pierdolę.
Ratunku!
Już kurwa. Chuj. O, rozjebane. Chyba nie da się z broni, ale nie jestem pewien. Rozjebać portalu. Dobra. Nie jest tak źle, kurwa. Bywało gorzej. O, kurwa.
Co za maszkary! Ratunku!
Następny portal, zajebiście. O, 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 o. Dobra. Nie było tak źle, kurwa. Idziesz? Kurwa, co za dziadko. Chodź, kurwa. Czeka nas ciężki dzień. Biblioteka wojskowa chyba. Zdaje się, że... Że tak.
Co za maszkary! Ratunku!
Co ty pierdolisz? Jeszcze tutaj nic nie widać ciekawego. Ale coś słychać, ty. Coś zaraz wyskoczy, kurwa. No, norma w grze. Kamasutra. Norma, norma. Gdzie jest? Gdzie jesteś? Tutaj byłeś. Się schowałeś, kurwa. Chujku. Co jeszcze tutaj mamy? Sobaka. Ruska ja. Idziesz, dziado, dziadzio. Dziado, kurwa. Chodź, kurwa, bo tu wesoło się robi. Chodź, kurwa. Nie skacz, kurwa, chodź. No kurwa. Nie, nie wiem, czy my w dobrym kierunku idziemy w ogóle. Sala, a. Kurwa, jak ja mam cię zaprowadzić? O kurwa mać, niechcący wczytywanie zrobiłem. O Boże, chciałem save game dać, a to... Chuj, trudno się mówi. Człowiek też popełnia błędy? A, chuj tam, nie było tak źle. O, chyba w dobrym kierunku idę. Kurwa, zaraz mnie, mnie kurwica trafi. Idziesz? Kurwa. Czesław.
Idź przodem, chłopcze! Będę osłaniał tyły!
No to chodź, kurwa, no. To słaniasz, tam się opierdalasz tylko. Ja muszę, kurwa, wszystkiego pilnować. W pizdu. No, znajoma miejscowa. Siema, kurwa, gdzie jest krzyż? No, chodź, kurwa.
Dobra. Sprawa załatwiona. Chwilowo. Coś tu jeszcze szwęda się. Zaraz to coś zdejmę. Kurwa, jak szybko biegnie, trzeba dobrze wycelować. Ja nie jestem z, z bardzo, bardzo tego. Taki dobry w celowanie. W celowaniu w ogóle, o. Tu co mamy? Tu, może tu trzeba. Wszystko mi mówi, że tu trzeba iść, ale mogę się mylić. Będę chodził z tym kurwa wypierdkiem. Nie wiadomo. Nie, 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 kurwa, nie, nie, nie. Ale rozjebie cię, chodź. To sala ta, kurwa, rozpraw. Nie, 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 kurwa, podsuń się, kurwa. Chodź, Czesiek. Czesiek, chodź. Coś tam skrzypiało. Komu, kurwa? Przypierdolić? Tam duch może gdzieś się szwenda. Chuj mu w dupę.
Co za maszkary!
Kurwa!
Ratunku!
Nie naładowałem. O, kurwa. Ja to ma jestem zdolny. O! No co jest? Teraz załadowałem. O jest. Wkurwiają, wkurwiają mnie takie rzeczy w, w tej grze. O, tu się... O, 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 o. No dawaj, dawaj, dawaj. <clears throat> Dawaj. Pochodnia się wypaliła, zajebiście. No. To chce wpierdol. No. Dawaj, dawaj.
Co za maszkary! Ratunku!
To piesek to chyba, ale skacze dziwnie. Skakał w sumie. Będę niegrzeczny, będę chodził po stole, kurwa. W pizdu. O kurwa. Co to? Sobaka, kurwa. Po raz drugi. Do góry czy do dołu? No kurwa no. Ja chcę wyjść. Tam jakoś. Amunicja do karabinu maszynowego. Jezus Maria, za jakie grzechy, kurwa. Dziadzie, chodź, kurwa, ze mną. No.
Idź przodem, chłopcze! Będę osłaniał tyły!
Dobra. Posłuszna z ciebie gejsza. Kurwa, się zachowuje naprawdę jak jakiś dziki, kurwa, Pokémon. No bę, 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 skacze, kurwa. Co tutaj mnie spotka fajnego? Pewnie nic dobrego.
O kurwa.
Co za maszkary! Ratunku!
No chodź, chodź, chodź. Wypierdalaj. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Jestem gołota, kurwa. No, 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 no. Jeszcze pies, kurwa, do szczęścia. Ja pierdolę. Ty żyjesz, dziadziek? Chodź, dziadzio. No chodź. Nie opierdalaj się. Nie ma opierdalania się. Pompa, kurwa. Trzeba pompować. Pompę. Kurwa. Kurwysyn głupi. Idziesz? Się zesrał, kurwa.
Idź przodem, chłopcze! Będę osłaniał tyły!
Cały czas idę, kurwa, tylko ty się zatrzymujesz jak debil. Jezu, uparty chuj. Headshot był chyba. I co mam zrobić? Iść na, na dół, czy tędy, czy którędy, kurwa?
Co za maszkary! Ratunku!
Nie wiem, kurwa. Którędy mam iść? Znalazłeś prochy, apteczkę. Eee, gdzie ten dziad jebany? Kurwa. Chwila. Moment. Dobra, ludziska. To żegnam się z wami. Na razie.